Gdzieś tam padło, żeby nie, nie, nie przeszło niezauważone. Franek powiedział, żebyśmy nie byli tylko kibicami. Proszę Państwa, to, że ja idę do telewizji, to, to wcale nie znaczy, że jestem od was odważniejsza, mądrzejsza, że ja mam lepsze nerwy, że ja mam lepsze... To, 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 to nic nie znaczy, tak? Nie można traktować osób, które gdzieś tam, no, nas tutaj jak siedzimy, jako jakichś waszych wysłanników, których no, raz jak wam się podoba, jak wystąpiłam w programie, to mówicie, o super, super, fajnie pojechała, a innym razem, że ojejku, ale dała dzisiaj, no, ciała tak, że nie, przepraszam. No, ale takie kanapowe kibicowanie to jest problem naszej strony. Nam się naprawdę wydaje, że, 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 że wystarczy, żebyśmy byli recenzentami tych takich tam, y, którzy się gdzieś tam pojawiają. I, i, i to nie jest okej, bo uważam, że każdy z nas ma coś do zrobienia na, na swoim podwórku. Każdy z nas chodzi do pracy, każdy z nas siedzi z rodziną i, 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 i jakieś takie tematy się pojawiają, tak? Każdy z nas na swoją skalę powinien brać odpowiedzialność za to, co się dzieje wokół, nie godzić się na to wszystko. To prawda, że lewica ma media. I ja nie wiem tego z Radia Maryja, tylko z, z pracy w mediach. Lewica ma media. Media są bardzo nieobiektywne. Ludzie pracujący w mediach są bardzo przechyleni. Czasami nieświadomie, czasami świadomie. To, to prawda, że lewica ma pieniądze. dziesięć sekund. To prawda, że lewica ma pieniądze po to, żeby gromadzić prawników do takich spraw, a jak my zostajemy pozwani, to mamy nagle rewolucję w życiu, bo nie ma ani kasy, ani czasu na to i nie wiadomo, co robić. U nas nie ma zaplecza, które nas broni. U nas jest partyzantka, powiedzmy sobie otwarcie. Jeżeli Państwo sobie wyobrażają, że my mamy jakieś wielkie zaplecze prawników, sztab generalny, który coś opracowuje, tak nie jest. My mamy takie zaplecze jak Państwo tutaj, no może kilka kontaktów więcej, ale to wcale nie jest żadna gwarancja. Więc yy, nie mamy tego wszystkiego, natomiast no, jedyna i najważniejsza rzecz, którą można powiedzieć, to, że mamy prawdę, tylko i aż. I mamy Boga, który tą bitwę za nas wygrał, także nasza rola jest y, ograniczona.
Dobrze. W takim razie dziękuję w imieniu filozofa i otwieram w takim razie dyskusję.
Bardzo proszę, aby pytania formułować naprawdę krótko i do jednej osoby. Mamy maksymalnie pięć minut na pytania.
Źle? No. E, szybko, szybko. Postaram się, postaram się szybciutko. E, w jednym z amerykańskich filmów padło takie, padły takie słowa: graj we własną grę. Nie graj jak gra przeciwnik, graj we własną grę. Nasz problem polega na tym, że my cały czas gramy nie w naszą grę. A gra jest taka, że e, wiek dwudziesty był wiek ideologii, wiek dwudziesty pierwszy, w jakim żyjemy, jest wiekiem P R-u. Jest wiekiem, w którym się nikogo nie przekonuje, tylko po prostu się wrzuca na ekran e, stertę stwierdzeń e, i po prostu one zostają. I to jest sukces e, naszych przeciwników, jeżeli się znajdą w towarzystwie e, pana Kucharczaka, pana Gancarczyka, pani Najfeld to może troszeczkę mniej, rzucają, że nie wiadomo, czy w Europie jest rodzina, rzucają, że homoseksualne małżeństwo, rzucają te wszystkie terminy, przedefiniują wszystko, a my myślimy sobie, kurczę, jak przekonać tą osobę, że on nie ma racji? Ich się nie da przekonać. Oni tam nie pojawiają się po to, żeby ich przekonać. Nie ma żadnej debaty. To jest po prostu złudzenie, że tu ktokolwiek z kimkolwiek debatuje. To jest po prostu robienie P R-u, to jest ośmieszanie, to jest e, mieszanie ludziom w głowach i taki telewiz-, e, wyłącza telewizor i myśli, no tak, był Gancarczyk, był to, to, a wychodzi na to, że rzeczywiście no, tyle stwierdzeń padło i oni ich nie odrzucili.
Dobrze, to możemy, możemy następnego.
E, to... Dziękuję bardzo.
Szczerze mówiąc, ja nie wiem, do kogo było pytanie.
Nie, nie, zrobimy tak, zrobimy tak, że...
Tak, tylko głos, tak?
Nie, zrobimy tak...
Dobrze, w takim razie ostatnie pytanie.
Zrobimy tak, że to będą zadawane pytania i na sam koniec każdy z naszych panelistów krótko odpowie. Także mają Państwo jeszcze siedem minut.
Wolałabym, żeby skierować pytanie do konkretnej osoby, dlatego że naprawdę nie mamy czasu.
Ja bardzo przepraszam, ja nie mam pytania, ja tylko zostałem wywołany przez panią Najfeld do tego, żeby wstać. Nazywam się Krzysztof Wąsowski. Jestem wykładowcą na Wydziale Prawa i Administracji Uniwersytetu Warszawskiego. Jestem adwokatem. Zebraliśmy około dwudziestu prawników katolickich. Jesteśmy do pani dyspozycji.
Dziękuję bardzo. Ja myślę, że to się przyda nie tylko mnie.
To było już ostatnie pytanie, żeby było trzy i
Konkretnie i krótko. E, czy podczas procesu pani Joanny Najfeld, do pani też oczywiście kieruję pytanie, czy we współpracy z prawnikami, czy chce pani ten wykorzystać pro, ten proces, żeby na przykład zdefiniować środowisko aborcyjne, żeby obrócić ten proces przeciwko no, naszym przeciwnikom?
dalsze pytania przeniesiemy do części nieoficjalnej.
Trudne pytanie, <laughs> bardzo. Jakby to zależało ode mnie, to ja bym się w ogóle z naszymi przeciwnikami nie chciała spotykać, bo bardzo tego nie lubię. Ja bym chciała, żeby prawda wygrała. Bardzo bym chciała, żeby ten mój proces nie był niebezpiecznym precedensem. Chciałabym zrobić wszystko, co się da, żeby obronić nie tylko siebie, ale innych ludzi przed, i, i po prostu, żeby, żebyśmy się wszyscy nie bali, bo te procesy są wytaczane po to raz, żeby sabotować naszą działalność, żebyśmy się niczym innym nie zajmowali. Dwa, żeby zastraszyć wszystkich państwa, żeby każdy z nas stosował autocenzurę i, i, i po prostu inaczej, inaczej się zachowywał, więc bardzo mi zależy, żeby, żeby to się tak nie skończyło. Zrobię wszystko. Z drugiej strony widzę, jakie są, co się dzieje, co widać bardzo wyraźnie po, po procesie księdza Marka. No i tyle. No ja bym bardzo chciała, ja bym bardzo chciała, żeby świat ujrzał prawdę o naszych przeciwnikach, tak? Bo ta prawda jest gorzka bardzo, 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 bardzo. To, jest, to, jest, to, to, są, to są straszne rzeczy, które, które, które ci ludzie mają na sumieniu. Czy mi się to uda? Mam nadzieję.